Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami mieszkał sobie samotny książę. Wieczorami zakradał się do lasu, aby posłuchać pięknego śpiewu unoszącego się nad pobliskimi pagórkami. Samotność księcia była niezmierzona. Wyruszył więc na poszukiwanie tych pięknych dźwięków. Niczego nie podejrzewając, zaczął wspinać się na szczyt najbliższego wzniesienia. A tam? Brzmi jak wstęp do dobrej baśni, prawda? Gdyby The Liar Princess and the Blind Prince posiadało wydanie książkowe, opowieść mogłaby się rozpoczynać właśnie w taki sposób. Niestety dalszy ciąg wydarzeń nie przedstawia się zbyt optymistycznie. Zamiast spodziewanej księżniczki ujawnia się potwór, zły wilk. W obawie, że książę mógłby odkryć tożsamość posiadacza wyjątkowego głosu, wilk zaczyna się miotać i przypadkowo oślepia naszego bohatera. Jak to w takich przypadkach bywa, następca tronu zostaje uwięziony w wieży zamkowej. Wszak niewidzący książę to hańba dla dworu i nikt nie powinien dowiedzieć się o wypadku. Na szczęście wilk, a właściwie wilczyca, poczuwa się do naprawienia swojego uczynku i udaje się z prośbą o pomoc do znajomej czarownicy. W życiu jednak nie ma nic za darmo. Aby otrzymać ludzką postać, poświęca to, co ma najcenniejsze, czyli właśnie swój piękny głos. Już w ludzkiej postaci daje radę zakraść się do zamku i zabrać księcia do lasu w nadziei przywrócenia wzroku za pomocą magii wiedźmy. Historia nieco sztampowa, jednak bardzo rozczulająca i mająca wiele urokliwych momentów. Tym tytułem Nippon Ichi Software zdecydowanie udowadnia, że potrafi coś więcej niż tylko zagmatwane gameplayowo gry dla największych japanofilów. Nie zrozumcie mnie źle, Disgaea jest super, ale czasami miło jest włączyć coś, co nie zabierze człowiekowi przynajmniej dwustu godzin z życiorysu i zarazem cieszyć się dobrą fabułą i śliczną oprawą graficzną. Nowe tytuły nis ukazują się stosunkowo rzadko, lecz zawsze warto sprawdzić, co nowego udało im się zmajstrować i dać się miło zaskoczyć. Tak jest i tym razem. Co czai się pod bajkową przykrywką The Liar Princess and the Blind Prince? Ciężko jednoznacznie określić gatunek tego tytułu, fani czytania znajdą tu coś dla siebie. Tekstu jest naprawdę sporo, zwłaszcza na początku rozgrywki. Dłuższe wstawki N V L znajdziecie również między poszczególnymi chapterami, ale na tych etapach próżno szukać jakiejkolwiek interakcji z graczem, bo gra jest zdecydowanie liniowa. Przez większość czasu gra jest klasyczną platformówką dwa D wzbogaconą o elementy zaczerpnięte z przygodówek. Popychamy więc fabułę do przodu, rozwiązując kolejne zagadki logiczne. Ich trudność jest niestety kwestią sporną. Grę pozbawiono wyboru trudności, co zaowocowało stosunkowo łatwą rozgrywką. Do dyspozycji gracza pozostaje jednak opcja pominięcia konkretnej zagadki. Skoro już zdecydowano się na takie rozwiązanie, zapewne nikt nie miałby grze za złe wywindowanego poziomu.
Podczas zwiedzania kolejnych lokacji kontrolować możemy tylko wilczycę. Trójkąt pozwala na płynne przełączenie się między formą wilka a człowieka. Nie brakuje też interakcji z księciem. Na ogół ciągniemy go za rękę, od czasu do czasu trzeba go nakłonić do przejścia kilku kroków samemu lub do podniesienia jakiegoś przedmiotu. Chronimy go też przed regularnie pojawiającymi się na naszej drodze zagrożeniami. Gdy nam się nie uda, równoznaczne jest to z końcem gry i dany etap należy powtórzyć od początku. Czasami wylądujemy znacznie wcześniej, niż można by się było tego spodziewać, ale gra jest na tyle łatwa, że po kilkukrotnym powtórzeniu danej sekwencji spokojnie powinniśmy ukończyć konkretny poziom. Tym, co przyciąga do The Liar Princess and the Blind Prince najbardziej, jest oprawa graficzna. Przywodzi ona na myśl wcześniejsze A Rose in the Twilight albo serię Yomawari, również opracowaną przez nis. Jednak jest wyraźnie mniej posępna od wyżej wymienionych horrorów. Świat przedstawiony w Liar Princess zdaje się być bardziej bajkowy niż mroczny, a las, choć pełen zagrożeń, nie jawi się graczowi jako miejsce bez wyjścia. Projekty postaci są bardzo oryginalne i przyciągają uwagę, zwłaszcza postać wilczycy, zaprojektowanej z oczami z boku głowy. Ale warto zwrócić też uwagę na tła, zaprojektowane z dużą szczegółowością. Nie wydają się bardzo zróżnicowane, w końcu przez całą rozgrywkę bawimy się w tym samym lesie, lecz zmiany kolorystyki potrafią zmienić panujący w tym miejscu nastrój. Całość dopełnia świetnie skomponowana muzyka, idealnie wpasowująca się w klimat gry. The Liar Princess and the Blind Prince jest zdecydowanie jedną z lepszych platformówek dwa D, w jakie dane mi było grać. Co prawda do mistrzostwa Ori and the Blind Forest czy innych klasyków utrzymanych w podobnym klimacie nieco jej brakuje, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestię level designu i odrobinę zawodzi długość rozgrywki. To myślę, że naprawdę warto się zrelaksować i spędzić nad nią kilka miłych godzin.